Na życiu trzeba się znać. Irka, Irka, kurczę, wiesz co? Wiesz co? Zanim ty, ty, ty się mi nie wyleguj, bierz, kurczę, sprawy w swoje ręce i ćwicz, ćwicz, bo ćwiczenie to potężny klucz. Słuchaj, Irka, najbardziej liczy się w, w biznesie reklama. Pomyśl tylko, komu my sprzedamy tę tą, tą, tą paciałygę, kurczę, komu to sprzedasz? No komu, jeżeli nie zrobimy kampanii marketingowej? Do...
Ale Szczepan! Szczepan, już stała na osiedlu wczoraj, przedwczoraj i nikt nie kupił ani porcji bigosu.
A wiesz, co ci powiem? Bo nikt z ludzi nie wie, co jest dobre. Chcesz łygę bigosu?
Nie, jadłam cały miesiąc.
No, no to kurczę, bierz i trenuj. Masz łycha bigosu i rzucaj na ulicy, rzucaj bigosem w ludzi. Słuchaj, najbardziej liczy się bezpośredni kontakt towaru z klientem. A ja jeszcze przelecę pomarketingować po klatkach, dobra? Irka, słuchaj. Przeleciałem po wszystkich klatkach, wysmarowałem bigosem wszystkie klamki, a teraz jak ktoś wyjdzie po mleko rano i wdepnie ręką w, na klamce w tą paciałygę, to wącha i zaraz może mu się zachce jeść bigosu, wiesz? Teraz przystępujemy do, do drugiej fazy kampanii reklamowej. Zobacz, Irka, w, wykupiłem w kiosku cały nakład przemądrego pisma Piękna Pani. Zobacz, tutaj jest zagięta kartka, widzisz?
No.
Widzisz? Czujesz, jak daje? A to może we, czekaj, weź się natrzyj tą kartką, wiesz, bo capisz bigosem. I teraz zobacz, Irka, co my robimy. My między siódmą a ósmą kartką, co robimy? Łyżkę bigosu, ciach, na kartkę, zaginamy, przyklepać i druga kartka, drugi nakład, bigos między kartki.
Szczepan! I lecę z, z, z wanienką na ulicę.
Co się stało? Bigos...
Szczepan, jakiś dealer konkurencyjny wysypał na schodach pierogi ruskie.